Uwaga! Słuchajcie, zębowa armio! Powstrzymamy władcę łyżek. Wieczorem wypuścimy zęborpedę w stronę łyżki. Zniszczymy ją i stworzymy dziurę na cztery przecznice.
Co? Nie! Pozwólcie mi działać! Pozbędę się łyżki tak, żeby nic nie wysadzać. No bo w końcu dentyści raczej nie powinni nikogo krzywdzić.
Chyba mówisz o lekarzach. Dentysta ma przykaz, że po prostu ma się dobrze bawić.
Słuchaj, Bójko, damy ci kilka godzin, ale jeśli ci się nie uda, będziemy musieli atakować. I Bójko, oto twój lizak. Nie masz śladów próchnicy.
Tak!
Brawurko! Brawurko, obudź się! Brawurko!
Bajka?
Przepraszam! Wiem, że miałam nic nie robić, ale spadałaś i nie chciałam, żeby coś ci się stało, a ja tylko pragnęłam spędzić z tobą czas, ale wszystko poszło źle i przepraszam.
Ech, nie, Bajko, to ja przepraszam. Profesor kazał nam się trzymać razem i ja lubię spędzać z tobą czas. Przepraszam, że byłam taką egoistką.
Zniszczyłam twój komiks.
To tylko komiks. Ty jesteś moją siostrą.
O, brawurko, niech cię uścisnę.
Okej, dziękuję.
Łobuzeria! Wezwałam was tu, bo chcę was prosić o drobną przysługę. Chcę, żebyście pomogli mi zastraszyć jedną z atomówek.
Skąd pomysł, że duży Joey będzie wykonywał twoje rozkazy?
Oj, duży Joey. Mam wam wszystkim przypomnieć? To wasze przytulanki.
<gasps> Mały Joey!
Ty potworze! Raczej bizneswoman. Im szybciej zajmiecie się bajką, tym szybciej odzyskacie zabawki. A teraz do boju, łobuziaki! No dalej, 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 dalej! Tak!
Sama nie wiem, brawurko. Według mnie taka wielkość jest odpowiednia. Na pewno wystarczy na rzeźbiarski konkurs.
A ja twierdzę inaczej, Bójko. Nasze klopsy powinny być tak duże, że aż zablokują całe to przejście. Musimy pokonać moja joja! Przestań tak dramatyzować.
Będziemy walczyć w jej imieniu! Lećmy stąd wreszcie, brawurko! Co? My niespodziewanie nie możemy stąd odejść!
Dlaczego? Za to!
Ponieważ działanie bomby nie przeminie do czasu, aż sztuka się nie skończy. A to oznacza jedno. Przedstawienie musi trwać dalej!
Jak rozumiem, jeśli chcemy ocalić miasto Townsville, Bajka musi przypomnieć sobie swoje kwestie.
Wow, Mojo zwykle nie ma czasu na pełen złowieszczy śmiech przed pojawieniem się atomówek, które go pokonują.
Tak, jesteś super tatą i wspaniałym fanem.
To nic trudnego, bo jesteście najlepsze!
Hej, dziewczynki!
Pani trener Darby!
A, trener Darby! Przyszła pani pogratulować dziewczynkom, że zmiotły tę drugą drużynę z boiska?
A właściwie to przyszłam powiedzieć Bójce, że kolejny mecz rozpocznie Candice.
Bójka idzie na ławkę? Darby, oszalałaś?
W porządku, profesorze. Candice powinna zagrać, naprawdę ciężko na to pracowała.
Bójko, tylko przegrani mówią takie przegrane rzeczy. Jesteśmy zwycięzcami, jasne? Pani trener chyba tego nie wie.
O, pan byłby lepszym trenerem?
Gorszym nie da się być.
Ach tak?
Tak!
To ja rezygnuję!